Na początku nic nie było, a z niczego powstała kula pełna energii. A ta energia była tak skoncentrowana, że kula wybuchła, dając początek wszechświatu. A wszechświat się tworzył przez miliony lat. Aż w końcu Ziemia powstała z pyłu i gruzu kosmicznego i na Ziemi panował bezład chemiczny. A z tego bezładu, poprzez przypadek, w ciągu milionów lat życie powstało na Ziemi, a życie wytworzyło się poprzez ewolucję. Z pierwotnych organizmów wszelka roślinność i stworzenia wodne powstały, a z tych ptactwo przeróżne, a z ptactwa zwierzęta różnego rodzaju i na koniec ze zwierząt człowiek się wykształtował. I tak powstało życie na ziemi, przypadkowe, bez inteligentnej interwencji.